Chciałbym wam powiedzieć ostatnio trzy rzeczy. Ostatnio robię maraton z powodu tego, że nadchodzi Wielkanoc, więc być może w środę dwudziestego kwietnia będzie kompilacja y, wielkanocnego maratonu. O ile chyba zrobiłem wszystkie filmy wielkanocnego maratonu. Nie pamiętam jak zrobiłem, ale chyba gdzieś jedenaście. Chcę powiedzieć wam za chwilę trzy rzeczy. Tylko chwilkę. Mianowicie tak. Nie robię Power Ligi, bo po prostu stwierdziłem, że to pieprzę.
Day and night cannot dwell together.
Ze względu nie tylko na tego, ale że naprawdę nie mam czasu. Może w święta sobie tu pogram. Mianowicie ten. Po drugie, nie mam siły do trzydziestu sześciu K. Naprawdę. Nie mam siły, bo po pierwsze źle mi idzie. Naprawdę kilka postaci do odrobienia. Nie da się. Nie da się, kochani, szczerze mówiąc. Po prostu. A po trzecie, przynajmniej jakaś dobra wiadomość, że powoli kończę karnet na drugim koncie. Będę coś jeszcze w Clashu wbijać, ale dopiero jak już zaczną się święta, kochani. Hmm. Zobaczymy, kochani, jak to będzie, ale... Ale jakby co, to jak widzicie, znajomi mi się tak nieco zmienili. Niedługo, kochani, oczywiście zaczną się inne rzeczy. No w sumie ostatnio prowadzę taki maraton. Teraz do końca Wielkanocy, czyli do dwudziestego kwietnia, bo dziewiętnastego jest ostatni dzień maratonu, to trochę ponagrywam filmów, więc trzymajcie.